Zobaczcie. Dla potwierdzenia flaga Korei. Pomyślałem, że warto byłoby wam pokazać parę ciekawych rzeczy, które tutaj zobaczyłem. A mianowicie skupiłem się na sztuce, która jest moją pasją już od wielu lat. Sztuką Niwaki. O, jest flaga. I w filmie, który chciałbym wam zaprezentować, chciałem wam właśnie pokazać, jak tutaj w Korei ludzie bawią się z tymi oto drzewkami. O, tak wygląda ta rzeka. A po drugiej stronie lubię sobie pobiegać. Jest fajna ścieżka. A ogólnie tutaj zagłębie szklarniowe, że tak powiem. No idziemy dalej. Za chwilę tu już zobaczymy drzewa formowane. Przy każdej szkółce, przy każdej szklarni praktycznie znajduje się jakieś drzewko, które w jakimś tam stopniu jest formowane. Wydaje mi się, że tutaj coś znajdziemy. O tak, jest i ono. Zobaczcie, duże drzewa. Znamy z małych roślin w doniczkach. Zelkowa. Dosyć fajne drzewka. A tu jest już formowana jałowiec koreański. <laughs> Jak wam się podoba?
Tak, doszliśmy do miejsca. To chyba jest jakieś miejsce rozrywki dla dzieci, dla rodziców z dziećmi. Spróbujemy tam wejść, ale chciałem wam pokazać na razie z zewnątrz drzewka, jakie tutaj wśród miejsc, gdzie dzieciaki mogą biegać, sobie rosną. Może w ten sposób na razie? Ciekaw, czy zostały zasadzone, czy już rosły tutaj od dawna i po prostu teren został przerzedzony. A może i jedno, i drugie częściowo. O, z tej strony wam pokażę. Tak zza winkla, z przyczajki. O, tutaj zobaczymy. Popatrzcie, jaki fajny plac zabaw. Sam bym się tu pobawił. Muzyczka. Teraz nowy rok chiński, także wszyscy korzystają. Mimo wirusa. Jest koniec stycznia, także kolorystycznie wygląda to jak wygląda. To są sosny czerwone. Mimo że zielone. <laughs> Albo nawet i żółte. A niektóre dogorywają. Ale świadomie były cięte, żeby przyjęły takie formy. Nawet te wyżej. Widać, że gałęzie eliminowane. Jedyne miejsce w tej części miasta, gdzie śnieg leży. <laughs> Ale tu za to możemy pochodzić. I tam sobie przejdziemy. Annyeonghaseyo. Spróbuję ustawić kamerę tak, żeby balans bieli chwyciła. Może z tej strony leżaczki.
Przywitamy się ładnie po koreańsku.